Rozpoczynam daily, widzowie. Dzisiaj jest pierwszy filmik na tym daily. Przez cały miesiąc będziecie mogli zobaczyć filmy, gdzie będę grać w Bedwarsy, na CraftCube, na Coxcrafcie, na CraftMC, na CraftPlayu. Raczej nie, ale też może. Nagrywam to już w sumie, jak mam nagrane 18 filmów w przód. Tak ten. No, więc widzowie, ja wam jeszcze troszeczkę poopowiadam o tym projekcie, ale też na ręce może, o. Okej, dobra, no więc tak, słuchajcie. Otwieram daily. Filmy będą od 1 do 28 lutego. Z ważnych informacji, no to wydaje mi się, że na pewno to, że te filmy nie będą jakoś super dopracowane. Co jeszcze będę wielokrotnie podkreślał na innych filmach. Filmy będą codziennie o tej samej godzinie, czyli o 11:11. Myślę, że spoko godzinka. Taka, jak macie ferie, to spoko, bo sobie będziecie mogli. Wstaniecie się, ogarniecie i pooglądać, a jak macie szkółkę, no to też fajna. To też fajna, bo jak wrócicie ze szkoły, to będziecie mieli sobie filmik do włączenia. Wow. Ja te filmy w większości nagrałem wcześniej. Nie jestem jakimś pro Bed Wars playerem, ale zdecydowanie myślę, że filmy są fajne. Takie zrobione pod content, będzie się można pośmiać i w ogóle. Mam nadzieję, że to docenicie. Aha. Nieźle. <laughs> No. Więc tak, że filmy będą codziennie, już wspominałem. No i w sumie mam nadzieję, że będziecie pisać dużo pozytywnych komentarzy, bo to jest dla mnie bardzo ważne, żeby dawać mi po prostu tą motywację do pracy. Na koniec daily, jak będziecie pisać niki, to was chętnie pozdrowię. Wszystkich, każdego, kto napisze swój nick, to na końcu daily mogę pozdrowić. Przynajmniej jeśli nie będzie was nie wiadomo ile, będę się starał pozdrowić wszystkich. No ale to tak dodatkowo. Co jeszcze? Muszę się zastanowić, bo nagrywam to dosyć spontanicznie.
Challenge, które wykonuję, też u większych twórców na pewno wyglądały lepiej. Dlaczego? Dlatego, że oni mieli więcej czasu na nagrywanie. Ja to wszystko nagrywam na szybko. Tutaj już nagrywaj, bo zaraz film następny. Mam jeszcze do tego, no mam ferie, ale jak ten, no to miałbym, wow. Ale jak ten, no to miałbym szkołę. A półtora tygodnia szkoły tak miałem tylko. Więc nagranie tego niestety no nie jest łatwe. Liczę się z tym, że to może być niewypał i że zmarnuję bardzo dużo mojego czasu. Aczkolwiek uważam, że jestem w stanie to zaakceptować, bo ile by mi to nie dało, to zawsze coś mi to da. Za montaż jestem odpowiedzialny ja. Za montaż pretensje tylko do mnie. Za miniaturki i pomysły na miniaturki. Jak będziecie pisać, że miniaturki są skopiowane, miniaturki robi mi @eggfilmy, który jest oznaczony w opisie. Więc na spokojnie już, jeśli chcielibyście takie miniatureczki, to już się z nim dogadacie. Fajny chłopak, bezproblemowy. Może nie są to miniaturki, wiecie, topowe, tak jak u największych twórców, ale są zdecydowanie bardzo fajne, przyjemne w oglądaniu. No, taką trochę reklamę ci zrobiłem darmową, Edge. Mam nadzieję, że to docenisz. No właśnie. Za montaż jestem odpowiedzialny ja. Ja te filmy robię, zajmują mi one około półtorej godzinki. Nie wiem, jeśli uważacie, że to dużo, no to możliwe, że tak jest. Ja uważam, że to nie jest dużo, ale też jak uważacie, że to jest mało, to trochę wam się nie dziwię, nie? Bo jest to jednak dosyć mało. O, boję się tego, że się będę ciągle powtarzać na tym filmie. <laughs> Więc może, żeby się nie powtarzać, to tak. Właściwie w tych filmach moich nie używam żadnych efektów. Jedynym efektem, który używam, to jest tak realnie. Jedynym efektem, który używam, to jest tak naprawdę cięcie. Montuję w DaVinci Resolve, nie w CapCucie, choć nie mam nic do CapCuta, to świetny program do montowania. Przechodziłem przez CapCuta, zdecydowałem się na DaVinci.
Kurde, już nie wiem, co powiedzieć, mogłem to sobie zaplanować jakoś. No, myślę, że to tyle, bo nie będę was już bardziej zanudzać. Pamiętajcie, że filmy są codziennie o 11:11. Myślę, że spoko godzina. Z jednej strony trochę symboliczna, ale z drugiej strony też powiedzmy taka, w sensie symboliczna w stylu, że no wiecie, no po prostu nie jest to taka normalna godzina mega. Ale myślę też, że jest taka odpowiednio dobrana. No mam nadzieję, że ciepło przyjmiecie to daily, bo wkładam w nie bardzo dużo pracy. No i dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro o 11:11. Siemka.